Natalia Balicka nie wytrzymała. Wyraźnie wzburzona powiedziała, co sądzi o sukni z orłem, godziłam się na coś zupełnie innego. Po sobotnim finale Miss Supranational dwa tysiące dwudziesty pierwszy internet huczał tylko o jednym, o narodowej sukni reprezentantki Polski, Natalii Balickiej. Zjawiskowo piękna dwudziestojednolatka miała na sobie kreację projektu Ewy Piorun, która ubiera między innymi pierwszą damę, Agatę Duedę. Suknia wzbudziła szereg kontrowersji i sprowadziła olbrzymią falę hejtu na Natalię Balicką. Wzburzona kobieta zabrała głos. Ja się godziłam na coś zupełnie innego. W sobotę dwudziestego pierwszego sierpnia olśniewające kobiety z całego świata rywalizowały o tytuł Miss Supranational dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Podczas dwunastego edycji jednego z najpopularniejszych międzynarodowych konkursów piękności, Polskę reprezentowała Natalia Balicka, pierwsza wicemiss Polski dwa tysiące dwudziesty rok. Suknia Natalii Balickiej wzbudziła szereg kontrowersji. Korona Miss Supranational trafiła do dwudziestotrzyletniej Miss Namibii Shanique Rabe, ale o naszej reprezentantce też zrobiło się bardzo głośno. Wszystko za sprawą oryginalnej kreacji, jaką Natalia Balicka miała na sobie podczas wyjścia na pokaz w strojach, które były inspirowane narodowymi symbolami. Piękna dwudziestojednolatka wyszła na scenę w czerwonej, rozkłoszowanej sukni, której góra ozdobiona była symbolem białego orła. Kreację zaprojektowała Ewa Piorun, która na co dzień współpracuje z pierwszą damą Agatą Duedą. Suknia wzbudziła olbrzymie kontrowersje i była szeroko komentowana w sieci. Internauci zgodnie twierdzili, że biała ozdoba nie przypomina symbolu narodowego, tylko białą zmokłą kurę. W rozmowie z Faktem projektantka przyznała, że jest zadowolona ze swojego dzieła. Uszyłam tysiące kreacji, ale ta ostatnia wzbudziła największe zainteresowanie i kontrowersje.
Biorąc pod uwagę, że dostałam wiele zapytań o możliwość wystawienia sukni na cele charytatywne, cieszę się, że suknia jest tak popularna. Powiedziała nam Ela Piorun. Jej entuzjazmu nie podzieliły jednak koleżanki po fachu. Więcej o tym tutaj. Natalia Balicka w ostrych słowach skomentowała swoją suknię narodową. Kiedy emocje związane z konkursem nieco opadły, Natalia Balicka wyznała na Instagramie, że doświadczyła ogromnej fali hejtu w sieci. Okazało się, że na nieprzyjemności naraziła ją suknia narodowa, na której zamiast orła w koronie umieszczone było coś na kształt białej kury. Kobieta wyznała na Instastory, że wiele osób miało jej za złe, że założyła taką suknię na finał konkursu Miss Supranational. Natalia Balicka nie wytrzymała i zabrała głos. Podkreśliła, że suknia nie przypadła jej do gustu, ale nie miała wyjścia, musiała ją założyć. Ja na przygotowanie się do gali finałowej Miss Supranational miałam miesiąc czasu, a przypomnę, że przed galą czekało mnie jeszcze dwutygodniowe zgrupowanie, z którego niestety nie mogłam wyjechać, powiedziała na Instastories. Sukienka przyjechała do mnie na samo zgrupowanie. Jak ją zobaczyłam, byłam bardzo niezadowolona z wykonania, ponieważ projekt wyglądał zupełnie inaczej, tłumaczyła, nie kryjąc wzburzenia. Natalia Balicka wyjaśniła, że pierwotny projekt jej sukni narodowej wyglądał inaczej niż to, co finalnie zobaczyła. Ja się godziłam na coś zupełnie innego, ale będąc na zgrupowaniu, niestety nie mogłam już nic z tym zrobić, ponieważ nie miałyśmy tam na nic innego czasu, powiedziała i pokazała zdjęcie przedstawiające pierwotny projekt sukni. Kobieta podkreśliła, że jest z siebie dumna, ponieważ bardzo ciężko pracowała na to, aby godnie reprezentować Polskę podczas konkursu. Nie rozumie, dlaczego zalała ją tak duża fala krytyki i hejtu. Nie rozumiem tej fali hejtu, która się na mnie wylała, bo ja zrobiłam naprawdę wszystko, co mogłam, żeby jak najlepiej zaprezentować nasz kraj, a po prostu internet aż huczał od tego, jak ja mogłam taką sukienkę założyć. Wyobraźcie sobie, że nie miałam innego wyjścia i też obowiązywały mnie jakieś umowy, więc niestety nie mogłam nic innego zrobić, podkreśliła Balicka.